No. Dzisiaj level up w terenie. Ewa Chodakowska będzie wieczorem. Dzisiaj zdrowe plecy, trening dla ciała i ducha. A my teraz dla ciała i ducha robimy sobie przerywnik w pracy. Nie?
Oczywiście.
No, także idziemy sobie na krótki spacer. Około godziny, 4 km. Taki jest plan. O ile damy radę, bo tutaj są krwawe potoki spięty już na wstępie.
O ile damy.
No ale może damy radę, no. Jak nie damy rady, to mężulek czeka w pogotowiu, autem podjedzie. I co czwartek przy zdrowych plecach na Be Active TV jest zawsze jakiś taki delikatniejszy dzień przerwowy, łącznie z niedzielą, przynajmniej ja tak mam w planie. A ty też masz czwartki, niedzielę?
Też zawsze.
No, czwartki i niedzielę są takimi dniami lżejszymi, więc w te dni, w czwartki na pewno będziemy się starały teren zaliczyć. Najpierw zaczniemy tu w koło Macieju, wiochę oglądać, a po wiosce ruszymy gdzieś dalej. No, taki jest plan. Także pozdrawiamy Choda Gang, wszystkie fajterki do boju! <laughs> Do zobaczenia, pa!